Uwaga, uwaga, tutaj wśród demonstrantów przechadzają się panowie z pyta.pl. To jest zupełnie bez sensu. Nie rozmawiać z nimi.
Dzień dobry, Mikołaj Janusz, Republika Pyta. Jesteśmy w Warszawie, tutaj dziś właśnie odbywa się demonstracja przeciwników szczepień jako takich, przeciwników szczepień przeciwko COVID-19, czy ogólnie też osób sceptycznie nastawionych do całej pandemii, nawet wątpiących w jej istnienie. Dokładnie jakie grupy tu się zgromadziły, ustalimy za chwileczkę. Zapraszamy Państwa.
Przyjechaliśmy z Płocka. Chcieliśmy zademonstrować nasz sprzeciw przeciwko przymusowym szczepieniom, paszportom covidowym i pokazać się, że jesteśmy tą społecznością, która się na to nie godzi, nie wierzy w fałszywą pandemię i po prostu pobyć też z ludźmi o podobnych poglądach, żeby poczuć tą bliskość, tą tożsamość.
Znaczy to czy może pomóc, to czy zaszkodzić, to się okaże pewnie z biegiem lat. W tej chwili ciężko to powiedzieć. No, ile mamy? Pół roku szczepionkę? No to jak można stwierdzić, czy pomoże, czy zaszkodzi?
Co ze szczepieniami innymi? Czy ogólnie też jesteście przeciwnikami szczepień jako takich, czy tylko chodzi o ten COVID?
To ogólnie widać, że niektóre szczepienia niby pomagają. No.
Nie odrzucacie całkowicie tego.
Nie.
Zacznijmy od tego może, że jesteśmy konglomeratem wielu różnych ludzi. Są tacy, którzy są kompletnie przeciw szczepieniom, są tacy, którzy tolerują szczepienia, są tacy, którzy są za szczepieniami. Ludzie spoza tego kręgu nie mogą zrozumieć, że my nie chcemy tego konkretnego szczepienia. Bo tak jak kolega powiedział przed chwilą, tu chodzi o to, że to jest coś niesprawdzone. To
Nie widzę żadnego powodu, żeby COVID-19 był taką chorobą, na którą by trzeba było przymusowo szczepić. A ponieważ są gdzieś tam jakieś przebąkiwania, aby może...
Ale jeszcze nie ma przymusu, prawda?
Ale wie pan, jeżeli są różne tam takie przebąkiwania, to trzeba od góry jasno powiedzieć, nie ma na to zgody. To, że nie ma, to obecnie to wiadomo, ale żeby tam komuś w kręgach władzy nie przyszła jakaś myśl, ja już nie znam nawet tych nazwisk lekarzy, tu trzeba, to mówiąc tak najkrócej, prawda, bo jestem ekspertem w sprawie wszystkich szczepień, ale sprawa z COVID-19 jest sprawą na tyle szemraną, prawda? Najpierw te wszystkie zamordystyczne działania władzy, prawda, a teraz szczepienia, to wszystko składa się w pewien bardzo podejrzany ciąg i dlatego z tego wynika jasno, że przymusowi szczepień na COVID-19 trzeba powiedzieć zdecydowanie nie, zanim jeszcze ktoś, zanim będą go wprowadzali, prawda?
A pan kwestionuje też pandemię, czy chodzi o skuteczność szczepionki?
Tak jak powiedział Krzysztof Bosak, pandemia to jest kwalifikacja administracyjna, prawda? Co to jest pandemia, prawda? Ja tylko...
Epidemia o zasięgu międzynarodowym.
No, a co to ma za znaczenie? Jeżeli tu nie ma tak, że tu ludzie leżą na ulicach, prawda, umierają jakoś tak, nie wiem, widocznie masowo, to też nie ma prawa być takiego zamordy, takich, nie wiem jak to nazywać, takich naruszeń wolności obywatelskich i ludzkich, prawda? Już nie mówiąc, jak to na przykład jest tak zwane te maski, prawda? No to jest znowu sprawa bardzo szemrana, prawda? Bo Trzeba by zbadać, czy przypadkiem ta sprawa, tak zwany obowiązek zakrywania ust i nosa, czy to przypadkiem nie należy tego traktować jako eksperyment medyczny, prawda? Bo tu wchodzi w grę taka tak strategiczna sprawa dla organizmu ludzkiego jak dotlenienie, prawda? Także, wie pan, tu jest, także mówię, no.
Sprawa jest wielowarstwowa na pewno.
No na pewno, ale zagrożenie dla wolności widać. Pytanie, do czego to porównać? Może do pewnych takich zakus zamordystycznych późnej sanacji w 30. latach, prawda, które też tam próbowały troszeczkę, no, troszeczkę niektórzy tam, no, że tak powiem, się interesowali, że tak powiem delikatnie, pewnymi faszystowskimi skłonnościami, ale nie wiadomo, do czego to najlepiej porównać. To jest sprawa dyskusyjna, prawda?
Pan od jak dawna walczy ze szczepionkami?
Jak?
Ze szczepionkami pan walczy od dawna?
Ja mam takiego kaca dzisiaj, że nie rozmawiam.
Witajcie, wolni ludzie! Już piąty rok z rzędu spotykamy się tutaj, by przeciwstawić się temu, o czym my jako stowarzyszenie, jako osoby zgromadzone wokół stowarzyszenia mówimy od lat.
Piotr Jawornik, wiceprezes Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Wiedzy o Szczepieniach Stop NOP. W dniu dzisiejszym nie jestem oficjalnym organizatorem, czyli nie zgłaszałem jakby grupy, ale jak najbardziej jestem współorganizatorem, bo też organizacja takiego protestu też jest całe zaplecze, całe przygotowania, więc jak najbardziej czuję się organizatorem. Spotykamy się tutaj piąty już rok z rzędu na ulicach Warszawy. Miejsce jakby wybraliśmy jakby nie przypadkowo, tak? Ponieważ ci ludzie walczyli o naszą wolność i teraz my jakby chcemy też walczyć o wolność dla nas i przede wszystkim dla naszych dzieci.
I mówi pan, że piąty raz już się tutaj zbieracie, czyli zakładam, że wcześniej te demonstracje były przeciwko szczepieniom innym niż szczepienia na COVID, prawda?
Tak, w 2017 roku w czerwcu spotkaliśmy się pierwszy raz na ulicach Warszawy. Nie sądziliśmy, że ten protest, ten pierwszy w 2017 roku przyciągnie tak dużą rzeszę ludzi, rodzin z dziećmi. Wtedy przeciwstawialiśmy się tylko przymusowym szczepieniom dzieci, ponieważ tak jak mówił rząd, były one jakby nieobowiązkowe, aczkolwiek dzieci przymuszane były do tego karami grzywny ze strony sanepidu.
Chodzi o te standardowe szczepionki, które się tam daje dzieciom w ospa, odra, tak?
Dokładnie tak. Jesteśmy za tym, żeby te szczepienia także były dobrowolne, tak?
Formacja Strażnicy Wolności, czyli specjalna organizacja stworzona do tego, żeby pilnować tutaj porządku, tak?
Żeby było porządnie.
Jakie trzeba spełniać wymogi, żeby być strażnikiem wolności?
Po pierwsze, nie nosić kagańca. <laughs> Tak jak tamci panowie. Ten, smutni.
Rozumiem. To jest to, co wam najbardziej przeszkadzało w pandemii?
Co najbardziej?
No te maseczki?
Nie, to wszystko, co się dzieje, co rząd robi.
To zniewala ludzi, także to wszystko dosłownie, cały system.
Solec nad Wisłą przybyłam, bo boję się o moje dzieci, boję się o szczepienia. Nie życzę sobie, żeby rząd podejmował za mnie decyzje co do decyzji w sprawie moich dzieci. To są moje dzieci, ja mam prawo o nich decydować. Nie życzę sobie żadnych szczepień, żadnych segregacji, to jest wielka paranoja.
Ale na razie szczepienie na COVID nie jest obowiązkowe.
Proszę pana, nie jest obowiązkowe, tak naprawdę już teraz są segregacje. Już teraz ludzi niezaszczepionych, nie ludzie tacy nie mogą kupić biletu na mecz czy na inne uroczystości.
Nie jestem w ogóle antyszczepionkowcem, tylko uważam, że powinno być dobrowolne.
Ale chyba na razie jest.
No nie powiedziałabym.
Chodzi o te paszporty.
Są przymusy w zakładach pracy. Wiem o takich przypadkach, że są przymusy. Oczywiście to nie jest taki przymus, że na siłę, ale po prostu szantażem.
Zgony poszczepienne 1121.
Tak.
Skąd ta liczba?
Jest nawet aplikacja mobilna, która pozwala rejestrować, nie, w ogóle aplikacja, która pozwala rejestrować tego typu przypadki.
Czyli pozwala po prostu aplikacja, że na coś takiego, że jak zauważymy taki przypadek, to możemy to automatycznie.
Widzimy koincydencję czasową, tak, stan osoby po szczepieniu zdecydowanie się pogorszył.
Nawet nie musi być to osoba z naszej rodziny, czy musi?
Nie, nie musi. Generalnie zgłaszamy, a najczęściej to są osoby z rodziny, tak, opiekunowie.
W końcu kujemy ten beton po prostu od lat i myślę, że w końcu runy muną. Mury runą, tak, dokładnie. Dziękuję, Janusz.
Chcemy walczyć o wolność, jak możemy, tak to robimy. Warto wyrazić swój głos w jakikolwiek sposób. Jeżeli to ma być przyjechanie tylko do Warszawy na ten marsz, to jesteśmy tutaj. Mieszkamy pod Krakowem. O, tutaj mamy wirusa, tego, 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 tak możemy tak samo się bać, tego. Tak samo groźny jak Tak samo.
Czyli nie wierzycie, że faktycznie wirus jest groźny?
Nie, wiesz co, chodzi o to, że to jest robienie z igły widły tak naprawdę i to jest strzelanie z armaty do muchy tak naprawdę. I to jest wszystko po to, żeby wprowadzić coś, czego może sami nie wiemy, wielki plan. Robimy to, co czujemy i myślę, że robimy to w imię swoich ideałów, tego, co wierzymy. Czy to jest słuszne, czy nie? No niech każdy robi to, co uważa.
A kto jest dla was autorytetem w tej dziedzinie?
<laughs> Damian, reporter. To na pewno. Czy ja wiem, no staramy się szukać niezależnych źródeł, staramy się czytać nie tylko informacje podawane przez mass media, ale także szukać na własną rękę. Bo iść jak stado baranów za tym, co podadzą nam w wiadomościach, to każdy potrafi. To jest moim zdaniem pójście na łatwiznę tak naprawdę.
Czy to jest taki przejaw też waszego indywidualizmu?
Tak, dokładnie.
Co was tu dzisiaj sprowadza?
No jak co, no walka o nasze dzieci, tak? Przede wszystkim.
O dobro naszych dzieci przede wszystkim.
Skąd jesteście?
Z Łodzi.
I specjalnie tutaj dojechaliście dzisiaj, żeby zademonstrować.
Tak jest.
Jesteście zadowoleni z frekwencji?
Myślę, że mogło być lepiej. Myślę, że mogło być lepiej, ale mam nadzieję, że z marszu na marsz będzie jeszcze lepiej.
Ja tak samo, no mogłoby nas być więcej, bo nie jest to zadowalająca frekwencja, ale mam nadzieję, że rząd sprawi, że ludzie wyjdą na ulicę, nie?
A państwo skąd do nas przyjechali dzisiaj?
Z Łodzi, Wielkopolska, Gostyń.
Łódź, Łódź.
Łódzka grupa.
I duża tutaj reprezentacja Łodzi, ale nie tylko.
Pora, bo tutaj rozeszli się troszkę, ale jesteśmy z Oleną.
Tak.
Olena organizuje z Piotrkiem.
I z Piotrkiem Jawornikiem także.
Tak, nasz przedstawiciel, prezes, wiceprezes.
Co było takim impulsem, żeby tu przyjechać? Podstawowym, pierwszym?
Jeden podstawowy wolność. <laughs> Walczymy po prostu o wolność, o wolność wyboru. Ja nie neguję tego, że ktoś chce się szczepić. Proszę bardzo, jego sprawa, jego organizm, ale absolutnie nie godzę się na to, żeby ktoś mnie do tego zmuszał i o to walczę. Walczę też o to, żeby nie było takich sytuacji, że będę miał jakiś paszport, który będzie uprawniał mnie do wejścia do kina. No niestety musimy się z tym pogodzić. Koronawirusy są od chyba w latach 60. zostały
Gdyby nie telewizja, to byśmy nie wiedzieli, że jest taki wirus.
wynalezione. Dokładnie.
Jest korelacja między tymi mediami, które są neomarksistowskie i zaangażowane w covidową propagandę. Nieprzypadkowo najchętniej szczepią się w Polsce zwolennicy lewicy. I jakiejś wiosny, jakiejś razem. To jest pewne podejście po prostu do pogardy dla wolności obywatelskiej.
Może po prostu w tym środowisku jest bardzo dużo wirusów.
Zapewne ich tryb życia jest niezdrowy, a jak ktoś ma niezdrowy tryb życia, to niewątpliwie,
No niekoniecznie, no nie można mówić, może jedzą zdrowo, może wiesz, ekologiczne rzeczy, to też nie możemy tak mówić.
no nie wiem, no to musimy się zapytać psa Jasia Kapeli, który jest karmiony marchewką, czy on je zdrowo i czy to jest na pewno najbardziej zdrowa dieta. Ja słyszałem, że taka dieta wegańska nie jest zbyt zdrowa, bo tam jakichś aminokwasów braknie i one muszą sobie coś łykać. Więc może po prostu to jest pewna korelacja. Natomiast jest fakt, że każdy z nas ma do wyboru dwie narracje. Jedną narrację naukowców, którzy twierdzą, że ta oficjalna narracja to jest po prostu stek kłamstw i głupot. I drugą narrację, która jest narracją oficjalną, obecną we wszystkich mediach. I każdy z nas musi sobie jakoś wybrać.
Przepraszam, tutaj szybkie pytanko, bo było zapowiedziane, że będą żony żołnierzy, ale chyba żołnierze, kobiety żołnierze. Czy
Tak, nie, nie żona. Znaczy tu jest żona, ja nie jestem żoną, ale jestem.
tu jest żołnierz?
Ale to może w takim razie czemu właśnie tutaj taka liczna reprezentacja?
Tu mamy frontmana.
Republika?
Śmierć wrogom ojczyzny? Czy to jest oficjalna <laughs> naklejka wojskowa?
Tak.
Znaczy na rzepik. Nie, proszę powiedzieć, co panów tutaj dzisiaj...
Widzę, że pan nie jest niezorientowany. Może porozmawiamy później.
Nie no, chciałem dowiedzieć się, czemu panowie tu dzisiaj przyjechali. Czy to nie jest normalne pytanie? Aha. Nie, chyba nie podoba im się telewizja Republika, bo to takie chyba jednostki samozwańcze. Co was tu dzisiaj sprowadza?
Znaczy generalnie chodzi o to, co się teraz dzieje, czyli eksperyment na ludziach, który jest nieprzebadany, dopuszczony warunkowo, o kłamstwo, o manipulację medialną, cały syf, który gdzieś tam... Ciężko tego nie zauważyć, tak?
Nie, dlaczego nazywacie to eksperymentem?
Bo jeśli coś jest dopuszczone warunkowo, tak? Jeśli coś jest nieprzebadane, jest na etapie badań klinicznych, tak? Nie są opublikowane żadne materiały, no to jak można to nazwać nie eksperymentem? No jako dziecko szczepiłam się, szczepiłam swoje dziecko, natomiast nie narażę ani siebie.
Właśnie, antyszczepionkowcy mają ślady po szczepionkach.
Proszę bardzo.
Jeżeli faktycznie będzie tak, że no nie będzie można wejść powiedzmy do kina, czy wyjechać bez tego paszportu, to czy wtedy zrezygnujecie z wyjeżdżania i z kina, czy zaszczepicie się?
A jak pan myśli?
Jak pan myśli?
Nie wiem.
Jest tak mało ciekawych filmów teraz w kinie, że naprawdę nie ma czego żałować.
Jest tylko jedno rozwiązanie.
Rozumiem.
Czy jesteście wolnymi ludźmi? A to hasło znacie? Wyłącz telewizor! Wyłącz telewizor! Wyłącz telewizor! Wyłącz telewizor!
Czy pani jest zadowolona z dzisiejszego zgromadzenia? Jest pani organizatorką?
Zadowolona będzie, jak będzie 100 tysięcy albo kilka milionów ludzi i mam nadzieję, że to nastąpi.
Czy planuje pani cyklicznie takie właśnie imprezy?
Takie protesty odbywały się już jako Marsz o Wolność co miesiąc. 24 października zatrzymano 300 osób. Bezzasadnie, bo wygrywamy w sądzie. Więc one się już odbywały i byliśmy cenzurowani, odbierano ludziom wolność za żądanie debaty naukowej.
Rozumiem. A to ostatnie pytanie. Co z tą sytuacją, kiedy pani wyrzuciła zdjęcie, że jakiś młody człowiek umarł po szczepieniu, a ta matka napisała, że to nie przez szczepienie.
Dobrze, za chwilę musimy wyruszyć najpierw do flagi, dobrze? Za chwilę wystartujemy z marszem, będzie czas na to pod Stadionem Narodowym.
Czy pani może słówko na ten temat?
Na razie musimy przejść.
Jesteśmy gotowi pomóc tej matce w prokuraturze, ponieważ mamy kilkanaście takich spraw, gdzie biegli sprawdzają związek przyczynowy ze szczepionką.
Że uważacie, że to właśnie szczepionka spowodowała jego śmierć?
O tym orzekną biegli, musi być...
Mimo że matka uważa inaczej.
Nie, nie uważamy. Uważamy, że jest związek czasowy, to jest niepożądany odczyn poszczepienny. Dziękuję.
Sanitarnej, stop segregacji sanitarnej, stop segregacji sanitarnej, stop segregacji sanitarnej, stop segregacji sanitarnej.
Pyta.pl, pyta.pl. Rozmawiać z nimi, rozmawiać z nimi.